Dla dziewczynek są kupowane najczęściej ostatnimi czasy lalki Barbie, szczególnie te reklamowane produkty oraz zabawki, które pojawiają się też w reklamach typu zublesiki, typu pet shopy różnego rodzaju, albo teraz na czasie zostały też znowu wznowione kucyki pony, gdyż wypuściły się nowe kolekcje zabawek i te zabawki, które się pojawiają bardzo często w reklamach, przyjęły się też u dzieci. Tak to właśnie widzimy i zaobserwowaliśmy. Chłopców jednak nadal jest tendencja do klocków Lego. Klocki Lego robią furorę już od kilku lat i non-stop, non-stop wprowadzane nowe serie na rynek klocków Lego cieszą się też powodzeniem u chłopców non-stop. Także można powiedzieć, że najbardziej, najbardziej rotują klocki Lego. Mamy tutaj przedział wiekowy od dzieciaczków od urodzenia po dzieciaczki takie nawet kilkunastoletnie, czyli nawet 13-14 lat, gdyż asortyment mamy bardzo szeroki. Także można znaleźć.
Najczęściej rodzice dla dzieci kupują, na przykład dla dziewczynek wszystkie książki związane z Monster High, tak? Mamy na przykład takie zestawy Monster High, są malowanki i są do tego flamastry, tak? Mamy na przykład takie fajne zestawy dla dziewczynek Martynki, jest nowa wersja okładkowa, też bardzo fajnie się sprzedają. Dla chłopców i dziewczynek bardzo dobrze się sprzedają też książeczki z takiej serii Zaopiekuj się mną. To jest taka seria o zwierzątkach, tak? Że na przykład ktoś przygarnia kotka albo pieska i taka tam historyjka, tak? Fajna dlatego, że można fajnie dziecko przygotować do opieki, tak? Nad zwierzątkiem. Tak, mamy fajną serię dla starszej młodzieży, też taką przygodówkę. Teraz wyszedł nowy cykl. To jest Drużyna Wyrzutki, John Flanagan. On też napisał serię Zwiadowcy, bardzo poczytna, tak? Dla chłopaków. To jest taka fantastyka historyczna, tak? Bardzo fajna, starsi też czytają. To nie tylko dla dzieci, ale też nawet jeśli rodzic kupi na przykład starszej <laughs> młodzieży, to i sam też bardzo chętnie poczyta. Świetnie sprzedają się <laughs> ostatnio na przykład wszystkie książki związane z Star Warsami. Encyklopedie są nowe, wyszły, tak? Wszystkie postacie Star Warsowe, to dla starszej młodzieży jak najbardziej, tak? Dla fanów Star Warsów, to mamy fajne. Bardzo dużo też książek kupują rodzice dla chłopców o piłce nożnej, tak? Teraz czas Euro 2012, więc tych książek jest naprawdę bardzo dużo, jest w czym wybierać. I to też się bardzo dobrze sprzedaje.